Witajcie, moi drodzy. No, wczoraj miałem dobre grzybobranko, więc dziś podjechałem na trochę dalsze miejsce, żeby nie tracić czasu na długi spacer. Ale już tak dobrze nie jest. Już z pół godziny łażę, tam jakieś gołąbki zbieram i tak dalej. Widzę ślady, że grzybiarze też przeszli przez weekend, a może i dziś rano. No i dopiero po pół godziny pierwszy szlachetniejszy grzybek, prawdziweczek mały. No już dobrze, chociaż jeden, bo tak wątpiłem, czy cokolwiek tu znajdę. No ale może tu już nie doszli grzybiarze, bo jestem dość daleko od ulicy. Jak jest jeden, to się rozejrzę, może będzie więcej. A jak nie, to dobry i jeden tam. Ruchu już trochę był, powrót do samochodu. Jeszcze może z jedno, dwa miejsca zobaczę. Jadąc do sklepu, tak, dalszego supermarketu, sobie po drodze jakiegoś grzybka znajdę lub nie. No jeden jest prawdziweczek. Obieram go i się rozglądam dalej. No nic, już obszedłem. To jest stary las, to nie jest jak w Młodikach koło mnie, że tam jak grzyby rosną, to naprawdę setkami. Tylko trzeba połazić, żeby coś znaleźć, a tutaj spaceruję i tylko widzę ślady po wcześniejszych grzybiarzach. No ale pod koniec tego chodzenia jakiś maślaczek jeden i maślaczek drugi. No. Takie pocieszenie na koniec. Nic, idę do samochodu, jadę dalej, jeszcze może z jedno, dwa miejsca. Szybkie sprawdzenie. I jak to mówi minister Siemoniak przed laty, no trudno, jak nie ma, to nie ma. Pieniędzy nie ma, nie było i nie będzie. No. Raz grzyby były, są i będą, tylko trzeba po prostu je znaleźć. No jestem na kolejnym miejscu. Prawdziwek jeden był, ale tylko stwierdzam to, że ktoś go pociachał i sobie wziął kapelusz. Natomiast ku mojemu miłemu zaskoczeniu znalazłem miejscówkę i są tu młode opieńki, które też bardzo lubię. Jak nie ma prawdziwków, to zbiorę sobie opieńki. Tu jest jedna kępka, tam druga, tu trzecia.
No nie widać dalej, jeszcze czwarta jest. Młode opieńki dopiero co wyszły. Może nawet tej nocy. Nie ma co mieć sentymenty, że urosną większe, bo jak ja nie wezmę, to przyjdzie ktoś drugi i on sobie weźmie. A dzisiaj słabość jest okropna w tym zbieraniu. Wczoraj jakby to był, to może by te prawdziwki pozbierał. No ale nie można być wszędzie w jednym czasie. Wczoraj byłem na innych miejscach tam koło mnie, w Młodnikach, na super polance nazywanej przeze mnie przedszkolem grzybiarskim, bo tam grzyby rosną obficie, a chodzi się jak ale alejkami w parku i się zbiera. No nic, koniec gderania. Zbieram te opienieczki. Chyba będzie ostatnie miejsce, jeszcze jedno miałem zajrzeć, ale to tam podejrzewam, że też już zlatane. Tu się rozejrzę za tymi opieńkami, zbiorę co jest i ruszam dalej w mą podróż dzisiejszą z końcową destynacją, czyli miejscem, że do domu wracam. No podsumowanie, moi drodzy, nie ma się co tutaj, prawda, mocno o czym opowiadać. Jeden prawdziweczek, dwa maślaki, garstka opieniek, kilka gołąbków. Te takie żółte to łuskwiaki. No one są jadalne, chociaż no to no, słabo. No, wczoraj było super, dzisiaj jest słabo, no ale coś tam jest na dnie koszyka. Zupa czy sosik będzie, no. Był ruch, był relaks, płuca odświeżone, nogi przespacerowane. To jest najważniejsze w tym wszystkim. A przy okazji coś tam wpadło. Koniec września, początek października. Ładna pogoda. Upału nie ma, ale jest słońce. Ta gleba to runo leśne. Ta ściółka jest wilgotna, także te grzyby będą lepiej, gorzej rosły. Po prostu trzeba zaglądać tam co 2, co 3 dni. W jedno, w drugie miejsce, aż się gdzieś coś trafi w większej ilości, wtedy trzeba zbierać. I to tyle. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich. Cześć.